Drużynowego konkursu w Lahti. Bezapelacyjnie wygrali go Austriacy, Polacy zajęli siódme miejsce, a udany debiut w Pucharze Świata zaliczył Maciej Kot. Z Lahti Grzegorz Mędrzejewski.
Piąta drużyna Mistrzostw Świata w lekko zmienionym składzie w Lahti była siódma, ale zmiana kadrowa, zamiast Roberta Matei wystąpił Maciej Kot, pokazała, że warto dać szansę młodym. sto siedemnaście i pół metra w pierwszej serii zapewniło niespełna szesnastolatkowi dobre wspomnienia z pierwszego występu w Pucharze Świata.
Było bardzo dobrze, szczególnie ten pierwszy skok. Na treningach nie skakałem tak daleko, więc cieszy mnie ten występ.
W drugiej serii Maciej Kot uzyskał sto jeden i pół metra, w sumie dalej od niego skakali Kamil Stoch i oczywiście Adam Małysz.
No, skoki były całkiem przyzwoite, no, dzisiaj warunki troszkę gorsze, bo raz wieje z przodu, raz z tyłu, także troszkę loterii, ale, ale myślę, że skoki były całkiem w porządku.
sto dwadzieścia cztery i sto dwadzieścia pięć metrów, dwa równe skoki. To dziś wynik porównywalny z Andersem Jakobsenem, ale słabszy od Simona Ammanna, który w obu skokach uzyskał sto dwadzieścia siedem i pół metra. Medale zdobywali jednak Austriacy złoto, Norwegowie srebro i Finowie brąz. Przyjechał tu zbierać doświadczenia, zaskoczył wszystkich. Maciej Kot, który swoją przygodę ze skokami narciarskimi rozpoczynał podpatrując Adama Małysza, dziś razem z nim byli mocnym punktem naszej drużyny.